Witam Cię na kolejnym odcinku naszego kursu tworzenia strony internetowej. Skończyliśmy na tym, że mamy pierwszy artykuł z trzema obrazkami. Dzisiejsza, dzisiejszy pokaz to jest raczej errata do tego, co poprzednio mówiłem. A mianowicie problem jest taki, że stronka ta ma te trzy obrazki i są ułożone one w rzędzie bez względu na to, jaką, jaką szerokość będzie miała nasza przeglądarka. Zobaczmy, zwężając naszą stronę, te obrazki zawsze są trzy obok siebie. Tutaj już trochę kaleczy się, te, kaleczą się te napisy. Za chwilę pokażę, jak to naprawić. Ale najpierw zajmijmy się tym, żeby te obrazki były w jakiś lepszy sposób pokazane na mniejszych ekranach, czyli jeśli będziemy przeglądać stronę na e, tabletach czy smartfonach. Najpierw otwórzmy sobie kolejną zakładkę. Um, localhost Joomla, Joomla administrator. Administrator. OK. Teraz serwis. To chyba był Joomla. Ok, dostaliśmy się już na zaplecze naszej stronki i edytujmy naszą, naszą stronkę. Na początku ja może powycinam teksty. O. Zapiszmy to sobie. Zobaczmy, jak to wygląda. Są trzy obrazki. Są one jednakowej szerokości i są w jednym rzędzie.
Za chwilę zajmiemy się zmianą szerokości tych obrazków. Żeby to dobrze zrozumieć, musimy sobie wyobrazić, że tą stronę tworzymy na papierze w kratkę. Wyobraźmy sobie, że mamy zeszyt w kratkę i tam tworzymy sobie stronę. Nasza strona jest szeroka maksymalnie na dwanaście kratek. Czyli jeśli chcemy, żeby jakiś obrazek był szeroki na całą stronę, to musimy napisać, że kolumna jest szeroka na dwanaście kratek, czyli dodajemy do naszej klasy, do naszej kolumny liczbę dwanaście, myślnik dwanaście. Zobaczmy, jak to będzie wyglądać. Odświeżmy. O, i zobaczmy, że pierwszy obrazek pokazał nam się na szerokość całej strony, a dwa pozostałe, tak jak mówię, podzieliły się porówno. Możemy, nie musimy dawać na, na całą szerokość, możemy dać na połowę ekranu, czyli na przykład na sześć pierwszy obrazek. Zobaczmy teraz, jak to będzie wyglądać. Odświeżmy. O, i zobaczmy, że pierwszy obrazek jest na pół naszej strony, a dwa ułożyły się w równych szerokościach. I teraz na czym mi zależy? Zależy mi na tym, żeby jeszcze ich rozmiar zmieniał się w zależności od tego, jaki, na czym przeglądamy naszą stronę. Czyli jeśli mamy duży ekran, po angielsku large, czyli L G, to żeby obrazek był szeroki na cztery kratki. I tak w każdym sobie zmieńmy. Myślnik large, myślnik cztery, myślnik large, myślnik cztery. I teraz zobaczmy sobie. Save. Jak to będzie wyglądać. O, przeglądamy teraz na dużym ekranie. Natomiast na małym zobaczmy. Na małym ekranie już te obrazki są jeden pod drugim. Zobaczmy sobie. O, jeśli na tablecie, o, a już większy ekran, jak jest na większym ekranie, obrazki umieszczają się jeden obok drugiego, natomiast na mniejszych ekranach przeskakują od razu jeden pod drugim.
Pokażę jeszcze, jakie inne opcje są, bo możemy zmienić sobie, dołożyć kilka opcji. Czyli na large jest cztery, a na małych, small, będą zajmować połowę ekranu. Small sześć. I ostatnia small sześć. Zapiszmy sobie. Zobaczmy teraz, jak to będzie wyglądać. Tu trzeba odświeżyć. O. Czyli zobaczmy sobie. Jeśli przeglądamy na komputerze, obrazki są jeden obok drugiego. Sobie troszkę tak zrobimy. O. Jeśli będziemy przeglądać, tu jest jeszcze, o, jeśli będziemy przeglądać na tablecie, to żeby były te obrazki ładne i wyraźne, będą się pokazywały jeden obrazek na pół artykułu. Natomiast jeśli będziemy przeglądać na telefonie komórkowym, to jeden obrazek będzie pod drugim. Tak, żeby obojętnie na czym będziemy przeglądać, żeby te obrazki były zawsze wyraźnie widoczne. Jeszcze dobrze jest dołożyć na wszelki wypadek, że na pozostałych, czyli na dużych, mają być jedna trzecia, na małych ma być sześć, a na pozostałych ma być na cały ekran. Dobrze. I w ten sposób mamy naszą stronę responsywną. Aha, tutaj jeszcze widzę, że nie dopisałem opisów tych pozostałych, więc szybciutko dopiszmy opis każdego rysunku. Czyli ten drugi obrazek był sport.
Sport, tenis, piłka. No i rakieta. Więcej informacji o sporcie. Dobrze, i to samo dopiszmy tutaj. Ok, dopiszmy jeszcze tutaj. Co ja robię? Militaria, karabin. Więcej informacji o militariach. Ok, save and close. Sprawdźmy naszą stronkę, odświeżmy. Oj! Znikł nam gdzieś trzeci obrazek. Ach, tutaj jest. Zobaczcie, na sporcie. Nie zakończyłem cudzysłowiem. Czasami takie błędy się zdarzają. Cudzysłów. Ok. Sprawdźmy teraz. Gdzieś jeszcze. Czyli tak, tutaj ko... Wędkarstwo, dim. Ach, tu jeszcze.
Cudzysłów. Teraz już powinno być. Przepraszam bardzo za to zamieszanie. O, jest. Tu najeżdżamy, tu najeżdżamy. Więcej informacji o sporcie pokazuje się. Dobrze. To na dzisiaj tyle. Chciałem tylko zrobić taki dodatek dotyczący właśnie rozszerzenia Bootstrap.